Poza Odyssey 3D, który pokazałem w osobnej rolce, Samsung pokazał nam również dwa nowe monitory z nieco innych segmentów. Mamy nowego OLEDa G8, który oferuje w dwóch rozmiarach rozdzielczość 4K 240 Hz. Ma zupełnie nowy system SafeGuard Plus, który oznacza aktywne chłodzenie, znaczy aktywne, właśnie nieaktywne, pasywne chłodzenie ciepłorurkami, które pozwala uzyskiwać większą jasność monitora, jednocześnie chroniąc go przed przepaleniami. Warto zaznaczyć, że tutaj Samsung również w gwarancji zaznacza, że gwarancja obejmuje również wypalenia, także nawet jeżeli coś się stanie właśnie z monitorem, z jakiegoś powodu się wypali, to i tak zostanie to uwzględnione podczas naprawy gwarancyjnej. Same monitory oferują złącza DisplayPort 1.4, mają też HDMI 2.1, co znaczy, że będzie konieczne stosowanie bezstratnej bądź co bądź, ale jednak kompresji DCS. Mamy tutaj również podświetlenie ringowe z tyłu, pozwala ono się synchronizować z podświetleniem komputera, także też daje to bardzo fajny efekt. Dostępności jeszcze na ten moment nie ma, kiedy to nagrywam, ale powinny być w sklepie, kiedy ten film obejrzycie i ceny niestety w związku z tym jeszcze nie znam. Pełna dostępność w sklepach w okolicach maja. Trzecią, ostatnią nowością pokazaną na ten rok przez Samsunga, jeżeli chodzi o monitory, jest najnowszy Odyssey G9, czyli seria w zasadzie kierowana do mniej zamożnych graczy, ale nadal dająca właśnie taki prawdziwie gamingowy feeling. Mamy tutaj 49 cali, to są proporcje 32 na 9, rozdzielczość to jest WUHD, czyli mamy 5120 pikseli na 1440 pikseli, tak naprawdę jak dwie 27 połączone razem i to z zakrzywieniem R1000, czyli mniej więcej tak jak tutaj mówią, zakrzywienie naszej gałki ocznej, ale generalnie oznacza to, że niezależnie od tego, jak patrzycie na ten monitor mimo wszystko z matrycą VA, no to nie będzie problemów z kątami widzenia, co jest notoryczną zmorą właśnie tego typu panelu. Warto zaznaczyć, że mam tutaj odświeżanie tylko 144 Hz, czyli tak naprawdę jeżeli chodzi o dzisiejsze standardy, raczej mało. No ale umówmy się, jeżeli chodzi o dosyć dobrą cenę, w jakiej ten monitor powinien być oferowany, której niestety jeszcze nie znam, ale zapewniano, że będzie dobra, no to można powiedzieć, że to jest taki entry gaming, albo wręcz nawet dobre połączenie między monitorem do pracy, bo wierzcie mi, sam pracuję często w Excelu, no to tutaj dużo się przydaje taka szerokość, taka ilość miejsca roboczego, a właśnie takim graniem po pracy. Tutaj również nie zapomniano o ergonomii. Podstawka jest tak jak w pozostałych modelach, duża, płaska, z regulacją wysokości oraz też pochylenia, pokrzywienia, także możemy ten monitor mimo wszystko dopasować do siebie, a dzięki temu, że podstawka nie znajduje, dużo, dużo miejsca zmieści się również na małym biurku, natomiast no, nie ma tutaj podświetlenia RGB, na czymś musiano zaoszczędzić. I to nam zamyka temat nowych monitorów od Samsunga na ten rok. Oczywiście, jeżeli przegapiliście rolkę o Odyssey 3D, koniecznie do niej zajrzyjcie. Tymczasem dajcie znać, który z tych monitorów na Was wywarł największe wrażenie. Czy zdecydowalibyście się na tańszego Odyssey G9, czy może na najnowszego Odyssey OLED G8 4K 240 Hz? Jestem ciekaw Waszych opinii.